Najczęściej wyszukiwaną frazą w Google są techniki negocjacyjne. Dziś opowiem o tym, kiedy działają, a kiedy nie działają i kiedy je stosować. Reprezentuję Polską Szkołę Negocjacji. Wojciech Sambor
Zbyszek Dzideczek.
to pierwszy polski think tank negocjacyjny. Tworzymy przestrzeń do wymiany doświadczeń i idei i kreujemy, budujemy polską myśl negocjacyjną. Dzisiaj opowiemy o tym, dlaczego wszyscy szukają, jak szukają tematów negocjacyjnych, to oczywiście chodzi o techniki. Jest to jakaś forma czarnej magii tej dziedziny. I dlaczego chcą je stosować wszyscy? Trochę zrozumiałe, jest to pewna taka ciekawostka tej naszej dziedziny. Natomiast w którym momencie techniki potrafią Ci pomóc, w którym momencie zaszkodzić, jak sprawić, żeby one były skuteczne?
Ja może zacznę od takiego stwierdzenia, że traktujmy negocjacje jako pewien proces techniczny, ale z drugiej strony traktujmy negocjacje jako pewien proces przyjemny, że po drugiej stronie nie siedzi żaden przeciwnik, nie siedzi żaden adwersarz, tylko po prostu partner negocjacyjny. Ja wiele na ten temat piszę w swojej książce, którą tu widzicie, natomiast tak naprawdę to technik jest tysiące. Kwestia jest różnic między technikami negocjacyjnymi, technikami perswazji, technikami wpływania i technikami manipulacyjnymi. I to, czym się będziemy zajmować, to właśnie będziemy mówić, jakie techniki te wybrane przez nas są najbardziej skuteczne.
Bo techniki negocjacyjne kojarzą się trochę z takimi technikami wojskowymi, czyli jak strategicznie rozegrać drugą stronę, z którą właśnie walczymy i w pewnym sensie jak znaleźć to gotowe rozwiązanie, gotowy sposób na to, żeby w prosty, szybki sposób doprowadzić do naszego rezultatu. To tak to trochę jest kojarzone, przez to wchodzimy w taką atmosferę, w tę retorykę bardzo wojenną, rywalizacyjną. Zaczynamy już wchodzić w tą walkę. I gdybyśmy zrobili, kiedyś zrobimy takie badanie, jak są właśnie traktowane negocjacje, może masz tym już jakąś myśl. Jakoś często słyszę o tym, że ludzie po pierwsze się ich boją, traktują to rywalizacyjnie, traktują tego przeciwnika, właśnie przeciwnika, adwersarza, a trudno go też nazwać partnerem, bo w końcu mamy różne rozbieżne interesy. Nikt nie wie tak naprawdę, jak nazwać tą drugą stronę.
No dobrze, tylko że ty też możesz żonę nazwać partnerem, ale z nią żyjesz, w związku z czym partner niekoniecznie ma być czymś przeciwnym i to nie jest przeciwnik, a po drugiej stronie jest partner.
Okej.
Partner rozumiany w sensie tym, że nie traktujesz go wrogo. Ja pamiętam bardzo dużo lat temu miałem takie negocjacje z Białorusią, gdzie można powiedzieć próbowaliśmy się dogadać albo inaczej porozumieć co do stylu i technik negocjacyjnych, jakie będziemy stosować w kraju trzecim.
Gdzie były spotkania? W bani, czyli mówiąc inaczej w saunie białoruskiej, gdzie wszyscy byli nadzy, tam w razie czego biliśmy się gałązkami z brzozy, ale w pewnym momencie przyszedł jeden pan całkowicie ubrany i na <clears throat> srebrnej tacy wniósł parę kieliszków zmrożonej wódki. Wiecie, jak to niesamowicie działa? A więc to nie znaczy, że my musimy się ustawiać, ubierać w krawaty, negocjować w najlepszych hotelach. Ja niedawno przygotowałem ludzi do negocjacji w Arabii Saudyjskiej i sesję przygotowawczą zrobiłem na pustyni Błędowskiej. Po to, żeby poczuli zapach piasku, żeby poczuli temperaturę i tego, co za sobą niesie pustynia.
Jasne, no mówisz o tym, że tak jak ja rozumiem, żebyśmy się czuli w tym dobrze, że to jest proces, w którym mamy się oboje czuć dobrze, robimy coś razem dobrego, robimy deal, porozumienie, więc w pewnym sensie tworzymy jakąś razem pełną wartość. Trudno ją otworzyć z przeciwnikiem, bo tutaj tak naprawdę przeciągamy linę. Myśląc o technikach, techniki jest ich dużo, robimy o tym cały cykl, więc będzie opcja, żeby go obejrzeć o różnych technikach, jak je stosować i tak dalej. Ale to, co jest najważniejsze, to one muszą być naturalne, bo bardzo łatwo, kiedy ktoś stosuje je nieumiejętnie albo ewidentnie rywalizacyjnie, natychmiast wywołujemy reakcję u drugiej strony, natychmiast ona wchodzi również na tory rywalizacyjne, a w ogóle jak jeszcze zauważy, że stosujemy technikę nieumiejętnie, to ona będzie potrafiła sobie z tym poradzić.
I jeszcze jedna rzecz, bo ty wywołałeś temat tak zwanej sztuczności, bo czasami ludzie przychodząc na negocjacje stają się zupełnie innymi ludźmi.
Mhm. Jasne.
Normalnie to jest zwykły, dobry, otwarty, uśmiechnięty człowiek, a tutaj przychodzi napuszony bufon, który jest pełny gniewu i agresji. I to jest ten dysonans. W związku z czym ta naturalność to jest jedna z rzeczy, która jest ważna w negocjacjach, żeby się po prostu bawić tymi negocjacjami, bo na końcu czeka nas sukces. Jeżeli tylko nie wyjdziemy z założenia, że to jest to słynne już przestarzałe win-win, czyli że się rozstajemy i nieważne jak to porozumienie jest realizowane, to naprawdę ja wielokrotnie kończyłem negocjacje z uśmiechem. I tu nie chodzi o to, że była dobra kolacja, dobra atmosfera, tylko to poczucie satysfakcji z dobrze spełnionego zadania.
Swego czasu pracowałem z jednym startupem, który rozmawiał z inwestorem. Ich celem było to, żeby pozyskać fundusze na swój projekt, już abstrahując od tego, co to dokładnie było. No ale w pewnym sensie cały czas bardziej partnerem były te pieniądze, te tam miliony, które się dostanie, a nie to, że uwaga, uwaga, i udziały oczywiście, które trzeba za to oddać, a nie ten inwestor, który uwaga, uwaga, wchodzi zaraz do waszej spółki i będziemy razem współpracować, więc wypadałoby, żebyśmy Jakby wypracowali jakąś relację. Jest taka definicja, którą mi się zawsze ją lubiłem. To znaczy negocjator to jest ta osoba, z którą nawet jeśli się nie dogadasz, to chcesz z nim jeszcze raz siąść do stołu, z nim czy z nią. To jest po prostu osoba, z którą ci się dobrze rozmawiało, czujesz, że mogło być coś wartościowego, ale na przykład dzisiaj nie było do tego wystarczającego pola, żebyśmy mogli dzisiaj się dogadać, na przykład dzisiaj coś robić razem.
No bo ja może powtórzę, miarą sukcesu negocjacji jest nic innego, tylko zawarcie porozumienia, które zostanie zrealizowane. A być może otworzy pole do dalszej, długoletniej współpracy. A więc to jest ważne. Nieważne jest, że się tutaj już przy biurku dogadaliśmy, tylko to, że chcemy i mamy tą dobrą wolę realizacji tego. Czy to oznacza, że czasami możemy się rozejść i na przykład nie zrealizować tego porozumienia? Gdzie jest błąd? No właśnie w negocjacjach. Brak odpowiednich technik, brak przygotowania spowoduje, że to porozumienie nie zostanie zrealizowane. Jeszcze tylko jedna malutka, malutka rzecz.
Mhm, jasne.
Mianowicie, jeżeli podejdziemy tak <coughs> lekko, to wcale nie znaczy, że niepoważnie, do procesu negocjacji, to będzie to nam sprawiać przyjemność. A jak będzie to nam sprawiać przyjemność, to również efekt tego, że będziemy rozmawiać z drugim człowiekiem, pozwoli na większą naturalność.
Naturalność bym nazwał inaczej też autentycznością, a z tego też wynika pewna wiarygodność. To wszystko czuć. Jeśli ktoś, tak jak powiedziałeś, zmienia nagle z siebie, z takiego jak się gada ze Zbyszkiem normalnie, w negocjatora, to on przestaje być autentyczny. Jeśli zaczyna stosować techniki sztucznie, to to natychmiast widać. To, o co walczymy, co jest realną walutą negocjacji, czy zaufanie, leci nam w dół natychmiast. I trudno będzie na niskim zaufaniu wypracować jakieś porozumienie, które kontrakt możemy podpisać, czy go wdrożymy, ciężko powiedzieć, czy będziemy się cały czas obawiali, czy nas nie zrobią w balona po drodze. Zobaczymy. Moi drodzy, o technikach można mówić dużo i będziemy o nich mówić dużo, bo to jest bardzo ważny temat. Natomiast dzisiaj chcieliśmy zasygnalizować to, że to ma być robione umiejętnie, naturalnie, inaczej tak naprawdę będzie przeciwskuteczne.
I nie bądźcie owcami w wilczej skórze. Po prostu bądźcie sobą, bo to procentuje.
Z ponad 1000 technik, o których moglibyście czytać w literaturze, wybraliśmy kilkanaście najważniejszych, które ubraliśmy w pewien cykl wideo, na który Was serdecznie zapraszamy. Omówimy tam, w jaki sposób je stosować, jak to robić, żeby to było naturalnie i właśnie autentyczne, a nie sztuczne i jak sobie z nimi radzić, kiedy robi to druga strona.